Prawdziwy huragan z Rzeszowa. Harmonia tsunami w mieście bez morza.
Na długie pożegnania życie nam nie pozwala. Na długie pożegnania czasu brak.
Nagle coś, coś się zdarzyło wokół nas, czego my w sumie jakby nie rozumiemy, bo, no bo cóż, jesteśmy amatorami z, z Rzeszowa jeszcze.
Człowiek był cały czas tam stłamszony, szukał czegoś i nagle wypływa.
Pragniesz mi moją duszę, pragniesz mi moje sny. Wzrokiem uciekasz poza grube drzwi, za nimi jest twój lepszy świat.
Mieliśmy tą świadomość, że możemy więcej zrobić niż za pierwszym razem.
Zakończyć tą historię, żeby dopiąć te swoje marzenia i pokazać jeszcze, że nie jesteśmy zespołem, który gra tylko stare swoje piosenki.
Bądź dobry, panie, i wróć ten świat, który nie znał wojny i zła. To wszystko, czego tam bardzo brak, daje przeżyć przez krótki czas.